Kocham szybkie i proste wypieki, a jeszcze bardziej uwielbiam je, gdy nie muszę rozgrzewać piekarnika. Dlatego dziś zapraszam Cię na wyjątkowo proste i szybkie w przygotowaniu ciasto ze śliwkami, które przygotujesz w dwadzieścia minut na patelni. Czy może być lepiej? Koniecznie spróbuj tego przepisu u siebie w kuchni, a do jego przygotowania możesz użyć dowolnych sezonowych owoców. Napisz w komentarzu, jakie owoce wykorzystasz do swojego ciasta. Pamiętaj o subskrypcji mojego kanału i zostawieniu łapki w górę. Zaczynajmy!
Ulubione śliwki oczyszczam z pestek. Polecam Ci użyć miękkich śliwek, które są bardziej słodkie. Papier do pieczenia składam w trójkąt, dzięki temu będzie łatwiej dociąć go do okrągłej formy. Na filmie możesz zobaczyć, jak ja to robię. Patelnię o średnicy około dwadzieścia do dwudziestu dwóch centymetrów wykładam przygotowanym papierem do pieczenia. Śliwki układam na patelni jedną warstwą miąższem do dna patelni. Dzięki użyciu papieru do pieczenia owoce nie powinny się przypalić. Patelnię odstawiam na bok, a następnie przygotowuję ciasto. Składniki na ciasto powinny mieć temperaturę pokojową. Jajko, cukier oraz ekstrakt waniliowy miksuję na jasną i puszystą masę. Ekstrakt możesz zamienić na cukier waniliowy. Następnie wolnym strumieniem dodaję olej oraz mleko. Do masy jajecznej dodaję szczyptę soli, proszek do pieczenia oraz mąkę. Składniki na ciasto mieszam tylko do połączenia za pomocą łopatki. Ciasto wylewam na patelnię, przykrywając nim śliwki. Następnie rozprowadzam je równą warstwą. Patelnię przykrywam pokrywką, ustawiam ją na średnim palniku kuchenki. Ciasto smażę na najniższej mocy tego palnika przez piętnaście do dwudziestu minut. Po tym czasie sprawdzam wykałaczką, czy ciasto jest upieczone. Jeśli wykałaczka nie jest oblepiona ciastem, jest ono gotowe. Ciasto przykrywam paterą lub talerzem i za jej pomocą zdejmuję ciasto z patelni. Następnie z ciasta usuwam papier do pieczenia, oprószam je cukrem pudrem i podaję. Napisz w komentarzu, z jakimi owocami przygotujesz takie ciasto u siebie. Pamiętaj o subskrypcji mojego kanału i zostawieniu łapki w górę. Smacznego!